Witam wszystkich i każdego z osobna już w szóstym odcinku przedstawiający portfel inwestycyjny pod dywidendy. W tym filmiku przedstawię Wam, w co zainwestowałem. Oczywiście nie bierzcie ze mnie przykładu, to są moje pieniądze i ja się liczę z ewentualną stratą. Na początek chciałbym podziękować widzowi user M D siedem U C osiem F N sześć P, który podpowiedział mi, aby wypłaty z dywidendy rekompensowały, pokrywały mi koszty zakupu jednej akcji. Po wypłacie dywidendy po, y, mogę sprzedać akcję bez jednej sztuki, aby zobaczyć, czy ona wzrośnie, czy zmaleje. Ja troszeczkę chciałbym to zmodyfikować, ponieważ jeżeli spółka wzrośnie do takiego poziomu, że, że przed wypłatą dywidendy będzie tyle kosztowała, co po wypłacie dywidendy, wtedy będę chciał ją sprzedać i jedną akcję będę sobie odkładał po prostu. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy chcecie, abym utworzył kolejną serię na bazie komentarza naszego kolegi, czy nie? Pochwalcie się w komentarzach. Jeżeli chcecie taką serię, podpowiedzcie w komentarzu, jak ją nazwać, jak ma być zatytułowana. No dobrze, nie przedłużając. Tak jak widzicie, mamy spółki jeszcze w portfelu Atal, A C, Aplisent, Asbis, Bumech, Boryszew, Delko, Develia, Eurocash, Fabriti Holding, Getin Holding, Hydrotor i firmy I M S, Introl, Internity, Ipopema, Izostal, Lena Lighting, Węgiel Bogdanka, Mex Polska, Mennica Polska, Merwipol, Max kropka com, Odlewnie Polskie, Orange, O T Logistic, Pasus, Patentus, Parmena, P J P, Makrum, Quercus, Robinson Europe, Śnieżka, Stalprofil, Stal Export, Transpolonia, Tesgaz, Ultimate, Vindexus, Votum i V R G.
Tak jak widzicie, wartość konta wynosi tysiąc złotych i cz-, tysiąc czterdzieści złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Wolne środki to sto trzydzieści osiem i dwadzieścia dziewięć groszy. Nie przedłużając, przejdźmy do historii. Patrzymy od dołu, a w sumie od samej góry. Odsetek od wolnych środków to jest pięćdziesiąt jeden groszy, z czego na samym dole jest podatek dziesięć groszy. Nie wiem dlaczego o dziewiątej zapłaciliśmy podatek, a później dostaliśmy odsetki od wolnych środków. No nic, jakaś tutaj błąd się wkradł. Następnie dostaliśmy dywidendę ze spółki A C G trzy złote, z czego podatku było pięćdziesiąt siedem groszy. Następnie Airbud, dostaliśmy dywi-, y, dywidendę w kwocie złoty sześćdziesiąt osiem, podatek to trzydzieści dwa grosze. Y, następnie dostaliśmy dywidendę z Boryszew osiemdziesiąt osiem groszy, podatek od tego to jest siedemnaście groszy. Dywidendę z spółki Introl jest to dwadzieścia cztery grosze, a podatek wyniósł mnie pięć groszy. Y, sprzedałem, y, akcję spółki Remak za szesnaście złotych i piętnaście groszy. Zakupiłem akcję spółki Lena Late za jedenaście złotych i cztery grosze, y, oraz Patentus za kwotę jedenaście złotych i czterdzieści dwa grosze. Były to dwie spółki, każda po pięć złotych i siedemdziesiąt jeden groszy. Następnie zakupiłem akcję Internity, dwie akcje spółki, każda po pięć złotych i osiemdziesiąt groszy, co daje nam jedenaście złotych i sześćdziesiąt groszy. Zakupiłem też akcję spółki Votum, była to jedna akcja za trzydzieści cztery złote i osiemdziesiąt pięć groszy. No dobrze, szóstego czerwca sprzedałem spółkę, y, akcję spółki A T M za kwotę dwanaście dziewięćdziesiąt, y, oraz spółkę Selena za trzydzieści sześć złotych i czterdzieści groszy. Zakupiłem spółki, y, akcję spółki Asbis za jedną sztukę za dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści groszy oraz Ultimate, y, jedną akcję za jedenaście złotych i trzydzieści pięć groszy. Y, zakupiłem tego samego dnia, y, akcję spółki Develia, dwie sztuki, każda po sześć złotych i trzydzieści dwa grosze, co daje nam dwanaście złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Y, zakupiłem również akcję spółki Fabriti Holding, y, za trzydzieści osiem złotych. Była to jedna akcja, y, oraz spółkę Akcje spółki Atal, jedna, jedna akcja za sześćdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt groszy, dziewięćdziesiąt groszy. Następnie zakupiłem akcje spółki Vindexus, dwie akcje, każda po dziewięć złotych, co daje nam kwotę osiemnaście złotych. Zakupiłem też akcje spółki Węgiel Bogdanka, jedną akcję, jedna akcja została zakupiona za dwadzieścia dziewięć i sześćdziesiąt dwa grosze. Dokupiłem również akcję spółki Pasus, jedna akcja za trzydzieści dziewięć czterdzieści groszy. Kupiłem również Apisenus, jedną akcję za dwadzieścia trzy złote. Kupiłem również akcję spółki Aerosnack, cztery akcje, każda za dwa złote i pięćdziesiąt siedem groszy, co daje dziesięć złotych i dwadzieścia osiem groszy. Zakupiłem też również spółkę Maxcom. Była to jedna akcja za jedenaście złotych i sześćdziesiąt pięć groszy. szóstego czerwca zakupiłem jeszcze dwie akcje spółki. Jedna z nich to P J P Makrum. Jedna akcja za siedemnaście złotych i druga akcja spółki Eurocash za kwotę trzynaście złotych i dwadzieścia dwa grosze. A już następnego dnia otrzymałem dywidendę spółki A T M. pięćdziesiąt cztery grosze otrzymałem dywidendy, z czego podatku dziewiętnaście procent to musiałem zapłacić dziesięć groszy. dziesiątego czerwca otrzymałem dywidendę spółki Remak siedemdziesiąt groszy, z czego podatku musiałem zapłacić trzynaście groszy. Już czternastego czerwca dostałem dywidendę od Mex Polska osiemdziesiąt jeden groszy, z czego podatku piętnaście groszy. czternastego czerwca otrzymałem również dywidendę spółki Odlewnie Polskie pięćdziesiąt groszy, z czego dziesięć groszy musiałem zapłacić podatku. osiemnastego czerwca otrzymałem dywidendę spółki i firma dwadzieścia groszy, z czego cztery grosze musiałem zwrócić. Spółki i firma nie sprzedaje na bieżąco po wypłacie dywidendy, nawet jak jest powyżej czterech procent, ponieważ ona wypłaca co kwartał Co kwartał wypłaca dywidendę, dlatego no, nie opłaca mi się sprzedawać i co chwilę kupować. Następnie dwudziestego pierwszego czerwca zakupiłem, to znaczy otrzymałem dywidendę spółki, spółki J W W Invest pięćdziesiąt siedem groszy, z czego jedenaście groszy musiałem zapłacić podatku. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dostałem dywidendę spółki Asbis, złoty dwadzieścia. O, nie wiem dlaczego tutaj nie potro-, został potrącony podatek od dywidendy, no ale cóż. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dostałem dywidendę ze spółki Quercus, złoty sześć, z czego dwadzieścia groszy musiałem opłacić dywidendy. Dwa razy tutaj widzę, że dostałem dywidendę tej samej spółki. Nie wiem dlaczego tak się porobiło. W każdym razie tego samego dnia, czyli dwudziestego ósmego czerwca, otrzymałem dywidendę spółki Ultimate pięćdziesiąt groszy, z czego podatku dzie-, dziesięć groszy musiałem zapłacić. Tego samego dnia otrzymałem również dywidendę spółki Fabrity Holding trzy złote i dwadzieścia pięć groszy, czego podatku sześćdziesiąt dwa grosze musiałem zapłacić. I już trzydziestego czerwca otrzymałem dywidendę spółki Selena, złoty pięćdziesiąt, z czego podatku dwadzieścia dziewięć groszy. No to to wszystko, co się działo w całym czerwcu. No dobrze, przejdźmy jeszcze do poprzedniego slajdu. Tutaj jakie spółki posiadam, ponieważ tutaj jest pokazane, jaka jest wartość konta, która wynosi tysiąc czterdzieści złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Wolne środki to sto trzydzieści osiem i dwadzieścia dziewięć groszy na dzień ostatniego czerwca. No to w sumie to wszystko i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, abym, y, naszego widza plan, czy propozycję może wcielił w życie, czy utworzyć drugi portfel, czy ten zmodyfikować. No napiszcie w komentarzu. No i przede wszystkim, jeżeli chcecie, aby wystartowała druga seria, y, tam też podej-, y, podejrzewam, że wpłaciłbym tysiąc złotych i zobaczył, jak to się rozwinie. Y, jeżeli troszeczkę inaczej by się do tego podeszło, nie tylko z dywidend bym otrzymywał pieniążki.
W każdym razie podsyłajcie y, tytuły, jak mogę zatytułować kolejną serię. No i to wszystko. Do zobaczenia i zachęcam do lajkowania oraz komentowania, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało i zapraszam do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!